Hej, siemanko, tu Miazga szesnaście, witam was w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj postanowiłem, że zrobimy sobie taki odcinek yy, świąteczny i <laughs> yy, co tu w ogóle chodzi, o co chodzi, czemu mam tu yy, otw- otworzone mapy. Jest to yy, strona o wielkanocne szukajki kropka p l, jest to akcja właśnie Milki, yy, która polega na szukaniu właśnie tutaj jajek. Akurat pomyślałem, że yy, poszukam je w Radomiu, no i tak się składa, że znalazłem wcześniej dwa jajka, ale nie zczaiłem, że nie byłem zalogowany, no i zalogowałem się i te punkty straciłem. Nie wiem, na co się wymienia te punkty, na razie po prostu zbieram i trzeba przybliżać, bardzo trzeba przybliżać, by je znaleźć, więc poszukajmy na razie tutaj, przy Jana Pawła drugiego. Yy, może tu będzie coś, na co można wymienić. W rankingu graczy. Ranking graczy, ale no na coś pewnie się te punkty będzie dało wymieniać, no bo przecież... O, jest. Nie jestem, Boże, takie głupie pytanie, pytanie, nie jestem robotem, mam dziesięć punktów, super. O, jakieś specjalne jajko, a nie, to było zwykłe, po prostu się różnią, po prostu, skin jakby. Hej, tu już blisko południa. Tu już mamy nieźle z jajkami sytuację, może na południu niewyzbierane są. A, to na Żakowicach, na południe nie mogę iść, bo mnie pokazuje, że nie mogę tam szukać. No dobra, szkoda, że całego miasta mi nie, nie, nie złapało. Szukanie, ale nie, no, no dobra, no nie. Narzekać nie będę, dobrze jest. Na Borkach teraz poszukajmy. Tutaj właśnie powinny być. Przy zalewie może będą? Nie, nic nie widzę. Może to bardziej na Halinowie, chociaż Halinów to jest takie... Raczej tam nie daliby, że jajek. No i trzeba naprawdę się tutaj postarać, żeby znaleźć. Gierka, gierka jest ciekawa, czy akcja, sama akcja jest w ogóle ciekawa. I postaram się może ten odcinek wrzucić tak przed świętami, może w Wielki Piątek. Akcja mi się naprawdę spodobała. Zobaczyłem, o kurde, mówię, no, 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 czy, ciekawe, trzeba wziąć w tym udział, bo od razu stwierdziłem, że może od razu nagram film. Bo w sumie nigdy na święta nie nagrywam filmu, zawsze o, olewam temat, ale tym razem myślałem, no dobra, zrobię inaczej tym razem. Zrobię tak jak, ta, tak, żeby mój kanał wybił się trochę. I no nie, jesteśmy tutaj już na, na Dzierzkowie. Nie ma nic. No nic nie ma.
Dzierzków i te... Eee... Boże, uciekło mi. Yy... Na Glininicach nic nie było. No i teraz w sumie wróciłem tu, gdzie były te jajka już. Może trzeba bardziej przybliżyć. Nie no, aż tak to nie, aż tak to nie, nie, nie trzeba przybliżać. Bo one są normalnie widoczne. Ponownie jesteśmy tutaj na Borkach. Nie, no na cmentarzu to raczej nie, nie, nie będzie jajek. A niezłe jaja byłoby, jakby było na cmentarzu jajko. No powiem wam, że... No żeby poszukać tych jajek, to trzeba się naprawdę tutaj postarać. Ja myślałem, że to jest, że, że nie przez telefon szukamy jajek, znaczy w sensie inaczej, że przez telefon, ale że, że niby te jajka są prawdziwie ukryte, w sensie, że w, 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 w prawdziwym życiu, że niby są to prawdziwe słodycze, słodycze, że myślałem, że będę musiał iść na dwór i szukać tych jajek, w sensie znajdę jajko, które mogę normalnie zjeść. I tak myślałem właśnie, o kurde, ale będzie fajnie, nie? Że kurde w sobotę sobie wyjdę tak na chociaż godzinę, nagram film i poszukam jajek i zjem, zjem sobie jajko fajne. A to, a to takie coś. No ale i tak w sumie yy, ciekawa jest akcja. Lol, to nie wiedziałem, że ulica, ulica Dębowa jest w dwóch miejscach w Radomiu. W T F. No autentycznie w dwóch miejscach jest. Dobra, przy Okulickiego może coś będzie. Ej, no. Aha, to jest, to jest w ogóle, <laughs> czy to jest w ogóle możliwe, żeby jedna ulica była w dwóch miejscach naraz? Czekajcie, to było obok Czarnieckiego. Gdzie to była ona gdzieś tutaj była.
A tutaj może coś będzie? To jest jak... Nie, folwarczna to nie, raczej nie, a tutaj to odpada. Yy, zachęcam was w ogóle do udziału w tej akcji. No cie, cie, ciekawa taka... Faj, fa, fajne takie są ak... O, jest jajko. E, to trzeba bardziej przybliżyć czasami. O, ale jestem debil, dwa jajka bym ominął. Tak, tak, blisko? Ej, to tak... Ej, to tak trzeba przybliżać. Dobra, nie wiedziałem, to teraz już wiem. I wiem, że, jest, że jestem kasztanem. Taki ze mnie kasztan, że nie przybliżałem. Ale nie wiedziałem, że tak blisko trzeba przybliżać. O! <gasps> To wasz i zajączka pięćdziesiąt punktów. O, jakaś ciekawostka, nieważne. No, dałaś mi więcej takich zajączków. O, jajko, dziękuję. E, nagramy z pół godziny, myślę, odcinek na pewno taki. O, jest jajeczko kolejne. Dobra, dziesięć punktów. Teraz to kurde, z jajko za jajkiem jest. O, jest kolejne jajeczko, super, dwieście punktów. Kolejne, Jezus, mogłem od razu strzelić, że trzeba przybliżyć. Jeżeli w ogóle to nie, nie jest nic do wymiany, a da, da się w ogóle na coś wymieniać te punkty? A jest nagrody, i rzeczywiście nagrody. Codziennie możesz wygrać jeden z dwustu pięćdziesięciu voucherów wartości dziesięć złotych do, dziesięć złotych do sklepu Allegro. No, no dobra, nie jest to jakaś super nagroda, ale zawsze coś, na, na coś można to wydać. Codziennie możesz wygrać jedną z dziesięciu nagród po, e, pieniężnych o, warto, o, o, wysok, o wysokości tysiąca złotych.
Ej, to fajne, fa fajne. Ej, halo, halo, proszę mi tu zwrócić. No, już mnie wróciło na mapę. Właśnie niedawno znalazłem tę aplikację, właśnie przed chwilą i zagrałem chwilę, tylko dwa, dwa jajka znalazłem i potem stwierdziłem, nie, no to, to trzeba, kurde, na film dać. Tylko nie chce mi się mapa załączyć. O, trzeba było tak zrobić, właśnie oddalić i przybliżyć. I już teraz powinno się wszystko pojawiać. Dobra, jest kolejne jajko. Dobra. Dawać mi te jajka. O, jest jajko tutaj. Tu już chyba jajek, jajek nie będzie. Nie, to za, za, za tym, z tą linią tą fioletową też raczej nic nie się znajdzie. A, muszę przybliżyć mapę jeszcze, żeby znaleźć te jajko. No tak, trochę oddaliłem za bardzo, trochę mi głowa... Trochę, trochę mnie chyba... O! Popierdzieliło, że tak oddaliłem. Ale spokojnie, przybliżyłem i już się tutaj jajka powinny generować. Więc wróciliśmy tu, więc idziemy tędy, te, tutaj właśnie obok. O, jest jajeczko. O.
Czyli to ominąłem gdzieś jajko, w tę stronę jeszcze gdzieś, ja, gdzieś jest, jest gdzieś jajko. Właśnie ten radar też nam pokazuje jajka, tylko... Tylko, że te, zobaczyć, jest trudno do, namierzyć to jajko dokładnie, gdzie jest. Gdzie teraz czaiłem, że to, mam, no, to nam też może trochę pomóc. Jeszcze tu jest lol. Jeszcze tych jajek tu jest. O, jest kolejne. czterdzieści trzy, czterdzieści cztery. O kurde, to w tym... To w samym Radomiu ile tych jajek jest. Jedno jest jajko w tę stronę gdzieś. Gdzieś ominąłem w tę stronę. O, jest tutaj. Czyli one muszą się po prostu co jakiś czas yy, respawnować. Res <laughs> respawnować, nie wiem czy... Dobre stwierdzenie. Po prostu się pojawiać po jak, co jakiś czas. Bo to niemożliwe, żebym yy, tyle nie zauważył jajek. O, jest jajeczko. Kurde, tych nie, no powiem wam, że... Ja dopiero czternaście minut. O, jest kolejne, tutaj widzę, zauważyłem. Masz problem, więcej punktów, dostajesz niespodziankę od Milka. Ej, lol, małe cięcie. A, w sumie to była pierdoła. <laughs> Nie, to nieważne. Powiem wam, że ten radar jest użyteczny. Tak to z niego nie korzystałem, nie wiedziałem w ogóle, o co chodzi. Teraz już jak już wiem, to naprawdę mi to ułatwia szukanie. Ale ciężko jest zlokalizować, gdzie dokładnie jest dane jajko. Może jak zbierzemy tysiąc punktów, to się tutaj coś więcej pojawi. W sensie może coś więcej dostanę, jakąś lepszą nagrodę.
Nie, one się nie musiały, nie, chyba się nie pojawiają, po prostu jest chyba dana określona liczba ich w danym mieście. A to w Radomiu po prostu jest ich dużo. Są w miarę gęsto rozłożone, ale i tak jest ciężko niektóre zlokalizować. Widzicie, rzekomo pominąłem siedemdziesiąt gdzieś. W tę stronę są gdzieś na dół jeszcze dwa jajka. Albo tutaj, albo gdzieś tutaj. Jest jedno i w tę stronę jeszcze dwa. Jest, mam. Tu jeszcze dwa są gdzieś na dole, no. Ciekawe, czy uda mi się je zlokalizować. Właśnie w taki sposób trzeba mniej więcej je ich poszukiwać. O, mam. Powiem, że do tysiąca punktów już mi mało brakuje. Dobra, tu już jest... O, tu jeszcze jajko. Tu jeszcze gdzieś jest jedno? A tu, dobra. Obok Wierzbickiej. Jeszcze, no to jeszcze są dwa gdzieś. O mój Boże. Że uda się coś wygrać. A jak się coś uda wygrać, to jeżeli będzie to jakaś rzecz, której nie będę potrzebować, to może zrobiłbym w sensie... No takie jak kiedy niektórzy robili takie, jak to się nazywa, rozdanie wśród widzów, takie coś. Może by ktoś chciał coś. Nie wiadomo, nie wiadomo czy coś wygram, a jeżeli coś bym wygrał, to fajnie by było takie coś zrobić. Nowych subskrybentów bym może w ten sposób zdobył. I tu gdzieś jest jeszcze jajeczko jedno. Tylko jak się nowa mapa załącza, w sensie na której się nie było, to, to trochę laguje. I jeszcze w dół tutaj są gdzieś trzy.
No. Nie, to są już wyzbierane. To trochę źle mi pokazało. O! I jeszcze siedem na dole jest. Kurde, od, odświeżyłem przypadkiem stronę. Ja cię kręcę, dlatego wolałbym, żeby to, to było w zwykłej aplikacji, jakiejś gierce nawet, niż w takim czymś. Bo tu są jeszcze dwa. No, ciekawe, gdzie są te dwa jajka, jak tu. Może na samym zalewie gdzieś są jajka? Nie, tutaj jest pusto. Tu nic nie ma. Jezu, ale dziwnie pokazuje te jajka. Pokazuje, że niby gdzieś tutaj jest dziesięć jajek. W sensie tutaj w tę oj, w tę stronę, kurde, za, no, że niby w tę stronę jest dziesięć jajek. O, chyba zauważyłem dwa pod rząd. A jednak, jednak jajka na cmentarzu też można, też można znaleźć. Ech, trochę dziwne, nie? Jajka na cmentarzu.
Jest! Dostałem tego, co ma pięćdziesiąt punktów, super. Dobra, chodźmy teraz w tę stronę, bo tu jest rzekomo gdzieś dwadzieścia dwa. Super, ten co ma pięćdziesiąt punkcików, nice. Wydaje mi się, że one się pojawiają za chwilę. Bo jest ich za dużo, zdecydowanie jest tego za dużo tutaj. Dobra, gdzieś w tę stronę jeszcze chodźmy kawałek. O, jest, jest kolejny. Powiem wam tak, <laughs> akcja jest całkiem ciekawa. Można jeszcze coś wygrać. Właśnie zobaczmy, czy, czy mam, czy mogę jeszcze sobie coś... Yy, może ranking zobaczmy, co? Ranking. tysiąc dwieście sześćdziesiąt. Ej, to jest ktoś... Wow, kurde, to ludzie mają nieźle, jest to sto pięćdziesiąty siódmy. Ty, o kurde, prawie moje nazwisko to widać. Chociaż nie, czekajcie, bo jest Instagrama udostępnię. Na Instagramie widać moje nazwisko, to nieważne.
Kurde, niektóre, no, w niektórych miejscach naprawdę gęsto są rozłożone. Aha, kurde, tyle kosze te jajka, jak tu tak dużo tego jest. Próbuję znaleźć te jajko. O, jest, znalazłem je. Czy teraz się poprawiło w rankingu? Bo w sumie znalazłem sporo tego. sto czterdziesty ósmy. Wiecie co, jutro też sobie tutaj posiedzę. No, e, w sumie to będzie bardziej jako vlog, to... Jako, jako vlog to dać? Bo nie, w sumie nie ogarniam, czy to dać jako vlog, czy nie. Gdzieś tu ma, jest jeszcze jajko, którego nie widzę. O, zaraz skończymy odcinek, bo jest dwadzieścia siedem minut już. Także moi drodzy, to jest właśnie strona wielkanocne szukajki kropka p l. Yy, zachęcam do dołączenia do akcji, można właśnie wygrać jeszcze jakieś nagrody. Jak macie chwilę czasu i nie macie właśnie jak tego czasu zużyć, w sensie jak, jak chcecie to jakoś ten czas, żeby był on jakoś w jakiś sposób produktywny, to możecie właśnie sobie pobrać tę aplikację, znaczy pobrać aplikację, wejść na tę stronę i właśnie spróbować swojego szczęścia w szukaniu jajek. O, mam kolejny.
Mi się akcja bardzo podoba. Jeżeli e, zachęciłem was w jakiś sposób, to zachęcam was właśnie do dołączenia do akcji. E, Subskrybujcie kanał, lajkujcie filmy, subskrybujcie koniecznie z, z dzwoneczkiem, komentujcie, udostępniajcie filmy znajomym. Zapraszam was także na, na poprzednie filmy, na, filmy na następne, do, do następnego, na razie, cześć, hej hej. Nie zapomnijcie o, o subskrypcji kanału, siemanko.